Hello, witam się z Wami z ziemniakami w tle. Więc <laughs> pokazuję Wam, jaki obiad robię. Dzisiaj mamy piątek i jest już po 12. Ja robię taki przepis pierwszy raz. Ja robię ten przepis pierwszy raz. Zobaczyłam go wczoraj na internecie, przypadkowo mi się wyświetlił. Więc Wam pokazuję, co robię. To są ziemniaki ugotowane na wpół. Na wpół. <laughs> Chociaż wprawdzie trochę za długo jednak gotowałam. Zrobiłam właśnie przekroiłam je na pół, zrobiłam dziurki w środku i teraz będę nakładała do tych ziemniaków farsz. Tutaj jest cebula i pierś kurczaka przyprawiona i będę faszerowała te ziemniaki. Później do tego jeszcze zrobię sos pomidorowy, śmietana, sos śmietana, masło, śmietana kwaśna i koncentrat pomidorowy, kilka łyżek, albo pasty pomidorowej i zaleję tym te ziemniaki i będę je zapiekała. Także jestem ciekawa, czy będą dobre. Jak to wygląda? Ten sos dość gęsty wyszedł. Nie wiem, czy taki miał być, czy nie. W każdym razie też smaczny. Teraz to wkładam do piekarnika i zobaczymy, czy będzie dobry. Myślę, że pod koniec może trochę sera jeszcze posypię na to. Sera żółtego. I tyle. W sumie to jest farsz. W środku mogłyby być <laughs> same ziemniaki, ale do tego jeszcze jajko sadzone, jak za starych czasów, jak była mała. Jajko sadzone z ziemniakami. <laughs> I może jakąś sałatkę albo ogórki. W sumie ogórki jeszcze do tego mamy kwaszone, więc <laughs> średnio wyglądających ziemniaków, ale były bardzo dobre, mi bardzo smakowały. Jedna opcja na obiad <laughs> zamiast zwykłych ziemniaków. <clears throat> Odzywam się, pokazywałam Wam ziemniaki i na tym się skończyło. Ja właśnie jestem w trakcie nagrywania. Z tego powodu też jest bałagan za mną, bo nagrywam dzisiaj intensywnie. <laughs> Już nagrywam właśnie teraz trzeci film, bo stwierdziłam, że muszę coś nagrać, żeby <clears throat> jak wyjadę na wakacje, żeby coś mieć, żeby coś się działo na moim Instagramie i na YouTubie, <laughs> żeby nie pozostał on pusty. W międzyczasie popijam piwko aż 2,8%. Mamy dzisiaj właśnie piątek, jak Wam mówiłam. Kontynuuję moje nagrywanie, już prawie kończę. Później coś poglądamy z Marcinem pewnie. Jest już godzina po 6 chyba, nawet szczerze mówiąc straciłam rachubę czasu. Nie wiem, która godzina. Także usłyszymy się chyba jutro. Dobra, gadałam, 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 a uświadomiłam sobie, że nie <laughs> włączyłam aparatu. Mogę go wziąć może na ręce, tam samochody jadą.
No, chodź zaraz na rączki.
No.
Ale masz to.
Chodź.
Więc mamy dzisiaj niedzielę, przyjechaliśmy dzisiaj nad morze, wycieczkę sobie zrobiliśmy nad morze, bo dzisiaj jest taka pogoda średnia do opalania. Wiatr taki silny wieje, jest 20 stopni, ale ja widziałam, że tutaj mimo wszystko ludzie się i tak tak opalają, a mi jest zimno. Już jestem ubrana w sukienkę, <laughs> ale mam gęsią skórkę, tego, że ten wiatr wieje. Więc zobaczymy, co to jest ciekawego. Tam gdzieś z boku była też jakaś... Ale wieje to. Z boku była jakaś... Na plaży się jechało gdzieś indziej. Ale zobaczymy, jak tutaj jest. Jakby wiatr nie wiał, to by było ciepło, nie?
No, to może zawsze żyje.
Ale dzisiaj ogólnie wszędzie wieje. Taka jest pogoda. Ale wieje. Normalnie. Ja pierdzielę. Ja mam gęsią skórkę na nogach.
Patrz, ten, nurkują.
Ale fajnie.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action.
Oh my god.
What we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, that classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
Ciekawe, jak tam było na tej strandzie, co?
I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me.
I także wracamy, głowy dobrze urywa nad samym morzem. Ale naprawdę fajne miejsce. Jak jest ciepło. A stójcie tutaj.
Więc urywa głowę, ale miejsce naprawdę fajne. I jak właśnie jest trochę mniej wietrznie, cieplej, to naprawdę super przyjść właśnie, przyjechać tutaj. Także jak najbardziej na tak. Moja fryzura jest jeszcze...
Yeah, let's go be free with me. Oh, come on and let's go, let's be free with me.
Ale chwilę.
Yeah, be
Europa?
about to leave, already packing.
Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrz.
Come with me. I'm not really asking. Get away to a place we don't know.
Tutaj ciepło, tutaj zostaje.
About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for.
Co?
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with
No. Już nad wodą najlepiej podobno.
Be free with me.
Okej, także już wracamy. Jest godzina 15:19. Średnio mieliśmy przygotowanie <laughs> dzisiaj, bo u nas, w sensie tam, <laughs> jak wyjeżdżaliśmy, to była pogoda taka średnia, mało słonecznie. A tutaj właśnie nad morzem cały czas słońce świeciło, pomimo tego wiatru, ale było czuć, <laughs> jak słońce grzeje. Nie wzięliśmy nic do jedzenia, więc jakąś tam półkę tylko. I w sumie każdy już głodny. I Oliver śpiący.
Ja jestem głodny.
Jest to fajne, naprawdę.
Nie jest głęboko też przecież tam.
Tak. No na początku tutaj no właśnie też nie jest głęboko. Także fajne miejsce, jak jest lepsza pogoda niż dzisiaj.
Ja z
To można śmiało przyjechać. Fajne, ja bardzo lubię szum morza. Bardzo lubię. Działa na mnie uspokajająco, relaksująco.
Ja i Oliver się fajnie bawiliśmy.
No, Alan się fajnie bawił z Oliverem. Więc tak. Także wracamy. I tyle ciekawego. W domu trzeba obiad gotować jakiś. Myśleliśmy o tym, żeby gdzieś jechać, coś zjeść, ale Oliver zasnął, więc Zostałby furii, gdyby został obudzony, bo on jak się nie wyśpi, to jest <laughs> bardzo nerwowy. <laughs> Także jedziemy do domu, zrobimy jakiś obiad. Tyle. Hello. Wiem, że super wyglądam. Zobaczcie mi moją <laughs> fryzurę. Ale ja właśnie przed chwilą wróciłam, bo byłam nad wodą, opalałam się. Stwierdziłam, że dzisiaj pojadę nad wodę, bo pogoda jest całkiem fajna. Obiad mam zrobiony. <laughs> Nic poza tym nie chciało mi się innego dzisiaj robić, więc stwierdziłam, że jadę nad wodę. Wychodziłam i wchodziłam dwa razy, <laughs> można powiedzieć. Wzięłam sobie wszystko z rzeczy, spakowałam, przygotowałam. Wyszłam i tak widzę, taka... I tak widzę, że słońce pojawia się i znika, pojawia się i znika. Mówię, nie, no chyba kiepska jest pogoda. Nie jadę, nigdzie nie jadę, chyba kiepska pogoda. Później powiedziałam, no dobra, wezmę te rzeczy, przejadę się, jak jej będzie kiepska, to zahaczę o sklep, bo i tak miałam do sklepu coś jechać. Ale stwierdziłam, nie, że jest fajna, ładna, więc pojechałam. Nikogo nie było, byłam najpierw ja, później przyszła jakaś kobieta z dzieckiem i jeszcze jakaś dziewczyna. Dobrze pojechałam, tam słońce cały czas świeciło. Tutaj widzę, że tak co chwilę znika to słońce, ale tam naprawdę na początku trochę chmur było, a później było naprawdę słonecznie i fajnie słońce <laughs> świeciło i grzało. Że troszkę się opaliłam. Jak na pierwszy raz wystarczy, chyba 2 godziny byłam, więc tak wystarczająco. Także mamy już godzinę pierwszą, ja idę coś zjeść, bo jestem głodna. Wypiję kawę i będę właśnie szła i muszę iść odebrać Olivera. Później trochę posprzątam itp. Itd., czyli <laughs> standardowe czynności domowe. Także kończę. <laughs> Odezwę się może jeszcze dzisiaj albo jutro. A jeszcze muszę odebrać zamówienie z H&M-u, bo ostatnio właśnie Marcin sobie zamawiał kilka rzeczy z H&M-u i dla dzieci też zamawialiśmy, więc może później Wam pokażę tak we vlogu, może kogoś to interesuje, bo jeśli chodzi o moje ubrania, to już widzieliście. Więc idę jeść. Hej, hej, hello. Mamy dzisiaj wtorek. Odzywałam się wczoraj, właśnie mówiłam Wam, że byłam nad wodą, się polałam. Stąd też mój nos czerwony. <laughs> Także się trochę opaliłam. Na plecach też, na twarzy, na czole, na nosie. Już dosłownie już tylko wróciłam, odprowadziłam Olivera. Ostatniego <laughs> Olivera odprowadziłam do przedszkola. Dzisiaj właśnie jest ciepło, ale tak pochmurnie. Więc nigdzie się nie wybieram. <laughs> I za chwilę właśnie <clears throat> włosy będę sobie farbowała, bo jak widzicie, odrost po prostu już wymaga pofarbowania. Zwlekałam z tym, nie chce mi się. Zwlekałam trochę z tym, ale myślę, że już najwyższy czas, żeby to zrobić. I właśnie chciałam Wam pokazać Farbę, jaką kupiłam. Właśnie nie wiem, gdzie ją Marcin położył. Chyba gdzieś tu. Nie kupiłam żadnego rozjaśniacza, więc zobaczymy, czy mi coś z tego wyjdzie. I czy mój odrost zostanie złapany. Myślę, że na pewno zostanie złapany, tylko o to chodzi, że zobaczymy, <laughs> czy nie będzie się bardzo, bardzo różnił od reszty włosów. Zobaczymy. W każdym bądź razie wybrałam farbę. To jest L'Oreal Light Pearl Blonde. Ja właśnie zazwyczaj kupuję farby, farby, które mają w nazwie Pearl Blonde albo Ash Blonde, bo to są takie właśnie chłodniejsze odcienie. Więc się zabieram za farbowanie. Jak mówiłam, wzięłam właśnie tylko tą. Rozjaśniacz już nie kupowałam. Jakie wyjdą, to wyjdą. Myślę, że źle nie powinno być. I tak, i wczoraj wieczorem jeszcze byliśmy właśnie na zakupach spożywczych i między innymi kupiłam tą farbę. Jeszcze wczoraj właśnie też przyszło zamówienie z H&M Alana. Przedwczoraj przyszło Marcina. Więc nie wiem, czy wam pokazać tak na szybko te ubrania, czy was to interesuje. Ja bardzo lubię ogólnie sklep H&M. Uważam, że fajne można tam rzeczy kupić w rozsądnych cenach. Oczywiście są niektóre droższe, niektóre tańsze, ale myślę, że każdy tam może coś dla siebie znaleźć. I gdybym miała tak wybrać jeden sklep właśnie taki rozsądny cenowo, w którym bym znalazła coś fajnego, to myślę, że to by był H&M. Zara moim zdaniem ma za wysokie ceny co do jakości ubrań. Właśnie jakiś czas temu zamówiłam z Zary i te bluzki niektóre to miały taki materiał średni. Na przykład ta bluzka niby jest ok, ale ten materiał nie jest do końca fajny, bo taki jest trochę sztuczny. Czuć, że on taki nie jest taki na przykład jak ta bluzka. On jest już trochę inny ten materiał, więc co do jakości to tak średnio. Fakt, fajne mają tam niektóre rzeczy, sukienki, mają tam ubrania, podobają mi się, ale uważam, że ceny są przesadzone. Że ceny trochę są za drogie, jeśli chodzi o jakość. Także myślę, że bym wybrała H&M. Więc koszulka taka. Następnie taki zestaw, taki ala sportowy z tego materiału, co właśnie są te stroje sportowe. Można powiedzieć, że to jest taki jakby piłkarski zestaw, bo to jest dziesiątka i to jest z Ninjago. Dziesiątka i z przodu tak.
Następnie skarpetki też <laughs> z Ninjago. Takie spodenki ma, ale właśnie długich spodni za bardzo już nie ma, w sensie takim, że już są dla niego za krótkie, więc dwie pary jeansów, ale takich jeansów cieniutkich, właśnie takich fajnych, wygodnych. Tutaj mają sznurki do regulacji, do wiązania i są jasne i ciemne i właśnie one są bardzo fajne, bo nie są takie sztywne, niewygodne, tylko ten jeans jest taki miękki. I następnie dwie pary spodni też takich cienkich z materiału. I tyle. Jeśli chodzi o Marcina, zamówił sobie taką koszulę. Bardzo fajna ona jest, bo ma taką fajny materiał, taki... Ja się nie znam kompletnie na materiałach, w każdym bądź razie <laughs> fajny, porządny materiał. Właśnie przewiewna, w kolorze białym. Moja siostra będzie robiła chrzciny, więc akurat ta koszula myślę, że się przyda. Myślę, że ta koszula będzie fajnie wyglądała, bo jest taka elegancka i jest też taka przewiewna, bo ma fajny materiał. Następnie t-shirty takie zwykłe. Pierwszy, drugi, trzeci. Spodenki takie a la jeansowe, krótkie, też z takiego materiału takiego jakby dresowego. Ale on tak wygląda jakby były jeansowe. I czwarta taka już koszula z krótkim rękawkiem. I tyle, jeśli chodzi o zakupy. <laughs> Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Także ja zabieram się za farbowanie włosów i Wam pokażę już efekt końcowy. Więc jedziemy spontanicznie, czy spontanicznie ja się zabrałam z Marcinem, bo on jedzie w sprawie coś tam samochodu załatwić. Trzeba wykorzystać tę okazję, że <laughs> przypadkiem tam jedzie. Oliver pij, bo dzisiaj drzemki nie robił, bo dzisiaj nie był w przedszkolu, bo dzisiaj było zakończenie roku szkolnego, czyli Alanek miał dzisiaj zakończenie tygodnia w środę, czyli dzisiaj jest 13?
12.
12. Więc tak <laughs> dziwnie. Byłam z Oliverem też. Trochę trwało to zakończenie, więc na zewnątrz oni coś tam śpiewali, ale te starsze grupy. Alanka grupa śpiewała w klasie. Były wręczane im takie pamiątki, dyplomy. A, jeszcze loda dostawali na sam koniec, jedli jeszcze lody. Wszyscy jeszcze chodzi do końca tygodnia. I także już wracamy, nic nie nagrywałam, bo chciałam zrobić w miarę szybko zakupy, bo nie wiedziałam, kiedy Marcin wróci. Także troszkę kupiłam. W H&M w ogóle to już są promocje, nie tylko w H&M i w kilku innych sklepach. Więc myślę, że będzie kolejny haul.
Na moim kanale.
Haul za haulem.
Haul, nie, tak zrobię, że będzie, wiesz, po haulu vlog, a po vlogu haul, żeby, wiesz, nie było za dużo shoppingu. I byłam też w Sephorze. Stwierdziłam, że może jednak nie będę kupowała już żadnych kosmetyków kolorowych. Na razie mi wystarczy. I kupiłam bardzo fajną maskę, którą widziałam już u kilku osób. Ostatnio właśnie też oglądałam u Susz. I ona też ją miała. Mówię, że ona jest super. W sumie nigdy maski za tyle nie kupowałam, więc powiedzmy, że jest dość droga. Wiem, że kupię właśnie coś sobie do pielęgnacji twarzy. Nie tylko do tapetowania. <laughs> Więc kupiłam tą maskę, zresztą w haulu się dowiecie, o czym mówiłam. Zapowiadam wam już, że będzie haul. <laughs> Później zobaczycie po tym vlogu. Także wracamy, jest godzina 17:45. Tyle ciekawego. Ja może jak wrócę, to może od razu nagram na ciepło haul zakupowy. Także bye!